No dawaj, dawaj młody, lecisz. Bo ty pięknie śpiewasz, ci powiem.
Ej, nie no, co jest? <clears throat> Chłop śpiewa. Bez jaj.
Ja jestem kosmiczną żabką, czy lubisz mnie? Tak bardzo chcę,
Zamknij ryj, Kasti.
Ale zamykasz kurwa mordę, Karol.
ja lubię cię. Ja jestem kosmiczną żabką, czy lubisz mnie?
Zamknij mordę, śmieciu, bo tu śpiewa nam.
Tak bardzo chcę, ja lubię cię. Kumę, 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 ja lubię cię.
Ale coach.
Kumę, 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 czy lubisz mnie? Kum, kum, zielone łapki mam. Kum, kum, a ty jakie masz? Kum, kum, to moje nóżki są. Kum, kum, więc skaczmy razem hop, ja jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie? Tak bardzo chcę, ja lubię cię, ja jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie? Tak bardzo chcę, ja lubię cię. Kum, kum. Zobacz, jak ja tańczę, robię wiwijance.
Ej, młody, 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 ej. Poczekaj, piesek, a gdzie ty, gdzie ty jesteś? To dam ci piernik,
Koło Kowala, koło
Zobacz, jak ja
bo mam
Kowala jest.
tańczę,
pieseku akurat.
robię wiwijance.
Piesek, gdzie jesteś? Dam ci tego, dam ci dwa
Kumę, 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 kumę,
Też
pierniki.
ja lubię cię.
chcę wiedzieć, też chcę wiedzieć, gdzie jesteś.
Kumę, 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 czy ty lubisz mnie? Kum, kum, zielone łapki mam.
On nas nie lubi.
No piesek, gdzie jesteś?
Kum, kum, a ty jakie masz? Kum, kum, to moje nóżki są.
On chyba się za bardzo wczuł.
Kum, kum, skaczmy razem hop, ja jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie?
Nie wytrzymam z chłopem. Chłop się wczuł. Nie mam pytań.
Bardzo chcę, ja lubię cię, ja lubię kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie? Tak bardzo chcę, ja lubię cię, jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie? Tak bardzo chcę, ja lubię cię, ja jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie?
Co ty robisz? Zamknij.
Ale zamykasz, Kacper, kurwa.
Ale ten Kacper.